Z okazji urodzin Heweliusza wypada przypomnieć o nim jako o browarniku, a także o tym, jak w ogóle wyglądała produkcja piwa w historii Gdańska i jakie z produkcją piwa wiążą się tradycje. Środkowa Europa, Polska, Gdańsk i nawet na wschód to jest wszystko strefa piwa. No i to właśnie, że my jesteśmy w strefie piwa, rzutowało w pewien sposób na historię Gdańska, przynajmniej w tym jej wycinku, jakim jest tradycja kulinarna i tradycja spożywania napojów alkoholowych, które nie zawsze były uważane za alkoholowe. Kto, proszę Państwa, pierwszy uwarzył piwo w Gdańsku? Tego powiedzieć niestety nie można. To są czasy tak zamierzchłe, że kiedy po raz pierwszy notowano nazwę Gdańska w tym właśnie brzmieniu i w tej formie, którą Państwo widzą na ekranie, piwo już w Gdańsku na pewno produkowano. Być może gdańskiego piwa napił się sam święty Wojciech, który do Gdańska, jak Państwo wiedzą, w dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, zgodnie z opowieściami tych, którzy przeżyli tą wyprawę, dotarł i w Gdańsku rozpoczął swoją działalność tragicznie zakończoną w Prusach wkrótce później. Tak czy owak, już wtedy w Gdańsku piwo na pewno produkowano. To było inne piwo niż takie, jakie sobie dzisiaj wyobrażamy. Był to napój mętny, był to napój dosyć słaby, no ale z czasem miały przyjść kolejne rozwiązania, miały się zacząć, zacząć tworzyć gatunki piwa, miały się tworzyć różne metody jego produkcji. Browar gdański, zwłaszcza browary położone, bo były oczywiście browary w posiadłościach podmiejskich Gdańska, natomiast browary miejskie, których okresowo bywało w Gdańsku bardzo dużo, wykorzystywały ten charakterystyczny układ gdańskiej kamienicy, czyli wąski, wysoki budynek. W ten sposób można było bez konieczności stosowania pomp, których do pewnego momentu po prostu nie było, więc trzeba było wszystko nosić wiadrami, czy też potem już jak już były pompy, nie było konieczności przepompowywania tych poszczególnych płynów, z których efektem, efektem końcowym produktem miało być piwo. Korzystano natomiast po prostu z grawitacji, rozmieszczając poszczególne etapy produkcji piwa na różnych piętrach takiej kamienicy. Rzadko w domu przednim, który tu jest pokazany, najczęściej było to w oficynie, czyli w tym domu tylnym. Natomiast właśnie w ten sposób, korzystając z grawitacji, radzono sobie ze sprawnym przepływem i ze sprawnym transportem materiału, z którego ma powstać piwo, pomiędzy poszczególnymi etapami jego produkcji. Najsłynniejszymi gdańskimi browarnikami okresu klasycznego, tego okresu, kiedy gdańskie browarnictwo było naprawdę potęgą, jest tych dwóch panów. O reszcie wiemy, że byli, ale trudno o nich cokolwiek więcej powiedzieć. Właściwie no poza tym, że byli browarnikami, czasami błysnęli gdzieś, to szybko gaśli. Tych dwóch panów natomiast weszło do historii jeden Gdańska, a drugi świata. Pan z lewej to jest Zachariasz Cap, który kazał się nazywać Capio. Pan z prawej to jest przyczyna naszego tutaj dzisiaj spotkania. Z okazji jego urodzin się tutaj spotykamy, więc oczywistym jest to, że Heweliusz, czyli, czyli Hans Hewelke, bo tak się naprawdę nazywał, wszedł do historii świata przede wszystkim jako astronom. Ale pamiętajmy o tym, że astronomem on był tylko niejako przy okazji. Był przede wszystkim browarnikiem. Jako browarnik zasiadał we władzach cechu, jako browarnik zasiadał we władzach Starego Miasta. Być może nie mówilibyśmy dzisiaj o Heweliuszu, gdyby nie jego żony. Żony Heweliusza to są dwie autorki jego sukcesu. Pierwsza żona, Kateryna Rebeszke, to jest osoba mniej więcej w tym samym wieku co Heweliusz, sąsiadka, z którą małżeństwo zostało zaaranżowane oczywiście, bo innej możliwości wtedy nie było. I wniosła mu w posagu browar. Jak wynika z badań, które prowadzono na temat jego życia, to tak naprawdę jego żona prowadziła ten browar. Można więc zaryzykować twierdzenie, że Kateryna Heweliuszowa, Kateryna Hewelke, była pierwszą w historii Gdańska zanotowaną bizneswoman. A on oczywiście w tym czasie, ze względu na to, że żona prowadziła mu interesy, mógł zająć się tym, co tak kochał, czyli astronomią i wszystkimi innymi sprawami z tym związanymi, dlatego że pamiętajmy, że Heweliusz oprócz tego, że poza swoją formalną pracą, czyli browarnictwem, był astronomem, zajmował się wszystkimi możliwymi sztukami, jakie były wtedy dostępne. Zajmował się rytownictwem, zajmował się drukarstwem, budową maszyn, fizyką, matematyką i tak dalej. Praktycznie powinien być patronem tej politechniki, w której się znajdujemy, zupełnie by się do tego nadawał. Mimo że po dwudziestu paru latach małżeństwa Kateryna osierociła Heweliusza, zmarła, to bardzo szybko został ożeniony drugi raz. Zwyczajem wtedy, co zawsze powtarzam, było, że tak młody człowiek, pięćdziesięcioletni zaledwie, świeżo owdowiały, nie powinien pozostawać w stanie bezżennym, dlatego szybko znaleziono mu bardzo odpowiednią kandydatkę, szesnastoletnią Elisabeth Koopman. Nie tylko, że była piękna, młoda, wykształcona, to również tą pasję męża od niego przejęła. I przez wiele następnych lat wspólnie prowadzili obserwacje nieba. A więc tak jak Katarynę Rebeszkę można określić mianem pierwszej zanotowanej przez historię bizneswoman w Gdańsku, tak samo Elisabeth Koopman Heweliuszową uznać możemy i musimy za pierwszego astronoma kobietę na świecie. Ale wracajmy do piwa. Piwo robi się, proszę Państwa, tak. Bierze się naczynie. Do tego naczynia oczywiście trzeba wlać wodę. Tą wodę trzeba podgrzać do temperatury paru dziesięciu stopni i następnie do niej wsypać ten właśnie podstawowy dla produkcji piwa składnik, czyli słód. Bo to słód, czyli skiełkowane zboże, jest podstawą produkcji piwa. Zboże, przepraszam, piwo bez chleb, bez chmielu można wyprodukować, natomiast piwa bez słodu wyprodukować się nie da. I po wsypaniu tego chmielu odbywa się etap zwany zacieraniem, który polega na tym, że do wody przechodzi z, ze słodu przechodzą cukry I te cukry następnie poddaje się, tą brzeczkę piwną poddaje się następnie warzeniu. To jest właśnie ten etap zwany warzeniem. Gotuje się, mówiąc krótko, tą brzeczkę i w następnym etapie można, ale nie trzeba dodać chmielu. Tutaj się to właśnie robi. Ugotowana, uwarzona brzeczka podlega filtrowaniu, następnie chłodzeniu i przelewana jest do naczyń, gdzie odbywa się fermentacja. Tutaj się jeszcze dodaje drożdże. Specjalne piwne drożdże się dodaje. Po minięciu odpowiedniego czasu to piwo nadaje się do picia. Tak w uproszczeniu, no może niewielkim, ale w pewnym uproszczeniu wygląda produkcja piwa. I tak, proszę Państwa, produkcja piwa wygląda od najdawniejszych czasów aż do dzisiaj. Jakie piwa, proszę Państwa, produkowano w Gdańsku? W Gdańsku klasycznym, tym, w tym okresie heweliuszowskim, produkowano około trzydzieści, trzydziestu różnych gatunków piwa. Wśród tych gatunków piwa ze względu na ich moc, cenę, komplikacje produkcji można wydzielić pięć podstawowych typów. Królem gdańskich piw, za króla gdańskich piw uchodziło Joppenbier, czyli piwo jopejskie, którym się za chwilę szerzej zajmiemy. Było również specjalne piwo marcowe. Ono było może nie tak drogie i nie tak dobre jak piwo jopejskie, natomiast było bardzo trwałe, bo było bardzo mocno chmielone. Również piwem sezonowym, warzonym tylko raz w roku, było piwo mikołajkowe, Nikolaus Bier. Takie piwo warzył zawsze starszy cechu browarników i to piwo służyło wyłącznie na podarunki dla różnego rodzaju oficjeli, zaprzyjaźnionych czy też dla dobroczyńców cechu browarników, a przy okazji pewnie i na łapówki. Oprócz tego było Danziger Bier, zwane, zwane czerwonym. To była taka, to już było troszeczkę, jak mówiłem, ilość słodu tutaj dużą rolę gra wykorzystywanego, więc do Danziger Bier używano znacznie mniej słodu niż do Joppenbier. Ono miało czerwonawą barwę, ale było uważane też za piwo raczej z górnej półki. Tafelbier, czyli piwo stołowe, no, jak sama nazwa wskazuje, było już piwem dosyć tanim i dostępnym. Właśnie po to je produkowano, żeby każdy mógł się go napić. Specjalnie jeszcze troszeczkę słabszym piwem produkowanym na potrzeby żeglugi było Schiffsbier, czyli piwo statkowe w dosłownym tłumaczeniu. Piwo żeglarskie, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli. No i jeszcze do tego wszystkiego najpodlejsze, ale i przy okazji najtańsze piwo, jakie produkowano w Gdańsku, był to tak zwany kroling. Kroling, proszę Państwa, powstawał przez wtórne zalanie raz Wykorzystanego słodu do produkcji piwa, drugi raz zalewało się go wodą, jeszcze tam jakieś resztki tych cukrów przechodziły do tej wody, jeszcze raz można było coś z tego spróbować zrobić i w ten sposób powstawał kroling. Można by zadać pytanie, proszę Państwa, dlaczego to było piwo przeznaczone dla ubogich ludzi. Można by zadać pytanie, dlaczego tacy ubodzy ludzie pili podły w końcu kroling, zamiast pić po prostu wodę. Skąd zainteresowanie, skąd potrzeba produkcji piwa, które było ani dobre, ani smaczne, ani mocne, ani w ogóle nic? Proszę Państwa, odpowiedź na to jest bardzo prosta. Woda, która była wykorzystywana w Gdańsku i tak było aż do drugiej połowy dziewiętnastego wieku, była to woda, w której działy się rzeczy straszne. Natomiast piwo, już ze względu na to, że piwowarzy używali do jego produkcji zawsze wody bardzo czystej, było lepsze, a poza tym pamiętajmy, że w procesie warzenia piwo było bardzo długo gotowane, czyli przynajmniej na którymś etapie było całkowicie, ten roztwór piwny był całkowicie sterylny. I z tego właśnie względu panowało przekonanie słuszne skądinąd, że zdrowiej jest pić piwo niż wodę, bo tak rzeczywiście w Gdańsku było. Wody lepiej było nie pić. Z czego to wynikało, proszę Państwa? Przede wszystkim z tego, że była bardzo słaba izolacja pomiędzy, że tak powiem, urządzeniami, gdzie wodę się pobierało, a tymi urządzeniami, gdzie ta woda wracała do obiegu, niekoniecznie pod postacią wody. Czyli mówiąc krótko, latryny i inne tego typu miejsca nie były dostatecznie dobrze izolowane i bardzo często zdarzało się, że nawet w studniach miejskich woda ulegała zakażeniu. Biedni, nie mający dostępu do studni, czerpali wodę niejednokrotnie nawet z miejskich fos i co ciekawe, twierdziło się, że woda w fosie jest zdrowsza od wody w Motławie. Jopenbier, proszę Państwa, piwo jopejskie. Otóż piwo jopejskie nie bez powodu było uważane za króla gdańskich piw, nie bez powodu było tak cenione. Zaczynało się to wszystko od tego, że jego proces jego produkcji był nieco inny, znacznie bardziej skomplikowany. Po pierwsze, do tego naczynia z wodą, do celu zacierania, używano dwukrotnie więcej słodu niż do normalnego piwa. Dalej odbywało się to wszystko podobnie, z tym, że warzenie piwa trwało znacznie dłużej. Do dziesięciu godzin warzono tą brzeczkę. W ten sposób uzyskiwano bardzo gęsty roztwór, który następnie poddawano fermentacji. Kolejnym etapem było oczywiście filtrowanie, tak jak w przypadku każdego piwa, a następnie chłodzenie, ale chłodzenie bardzo szybkie. Znacznie szybciej musiało być schłodzone piwo jopejskie niż piwo, powiedzmy sobie w cudzysłowie, zwykłe. To uzyskiwano w ten sposób, że do warzenia piwa jopejskiego przystępowano wyłącznie w miesiącach zimnych, kiedy można było liczyć na przyrodę. Nie było agregatów chłodniczych, nie było innych metod wytwarzania chłodu potrzebnego do chłodzenia takiego właśnie Na tym etapie piwa. Dlatego wykorzystywano zimne miesiące, przelewano tą uwarzoną brzeczkę, przelewano do dużych, płaskich naczyń i w ten sposób ona bardzo szybko ulegała schłodzeniu. No i dalej piwo było przelewane do naczyń, różne to były naczynia, mogły to być beczki, mogły to być naczynia metalowe, w celu poddania go fermentacji. I odmiennie niż w przypadku piwa normalnego, czyli takiego nawet, który produkuje się dzisiaj, pamiętają Państwo ten etap z dodaniem drożdży do, w momencie, kiedy zaczyna się fermentacja. Odmiennie tutaj tu fermentacja miała nastąpić spontanicznie, to znaczy drożdże miały się dostać do roztworu z powietrza. I tak się też działo. Oprócz drożdży do tego roztworu dostawały się zarodniki innych grzybów, głównie pleśniowych. Efekt był taki, że piwo podczas fermentacji wytwarzało na swojej powierzchni kożuch, gruby kożuch pleśni, która w odpowiednich okresach odpowiednio zmieniała kolor. Natomiast pokryciu pleśnią ulegały również ściany pomieszczenia, w której, w której odbywała się fermentacja, więc specjalnie do tego celu przeważnie budowano szopy, rzadziej korzystano z piwnic. I proszę sobie wyobrazić, co by teraz Sanepid powiedział, gdyby ktoś chciał tą technologią piwo jopejskie uwarzyć. Czas. Czas fermentacji, łącznej fermentacji, zarówno tej spontanicznej, jak i fermentacji tej już spokojnej, wynosił prawie rok. Początkowa fermentacja powinna trwać dziewięć tygodni, a następnie rok piwo jopejskie powinno dojrzewać. A więc jak Państwo widzą, jest to piwo, które wymaga nieco odmiennej technologii, nieco większego zaangażowania i nieco więcej zachodu. No oczywiście z tego powodu było to piwo znacznie droższe. No i po tym roku fermentowania tego już spokojnego piwo nadawało się do picia. Ale czy naprawdę do picia? Otóż, proszę Państwa, piwo jopejskie do picia się w zasadzie nie nadawało. Oczywiście, że mógł się ktoś uprzeć i piwo jopejskie wypić i byli tacy, którzy stwierdzali, że piwo jopejskie jest doskonałe, bo rozgrzewa, jest słodkie, pożywne, same zalety miało piwo jopejskie, natomiast był to gęsty, mocny, słodki syrop, więc y, pragnienia to specjalnie nie gasiło.